Wbij goździki w banana. Dzięki temu pozbędziesz się dokuczającego problemu. Na początek weź jednego, dojrzałego banana i obierz go ze skórki. Banany mają wiele zaskakujących właściwości. Są źródłem magnezu, który pomaga w redukcji stresu. Dodatkowo dostarczają witaminy C, wzmacniając układ odpornościowy. Następnie wbij około 20 goździków w miąższ banana. Zawierają one wiele właściwości przeciwzapalnych. Ich aromat działa jak naturalna aromaterapia. Tak przygotowanego banana włóż do garnka i zalej wodą. Gotuj na małym ogniu przez około 10 minut. Takie połączenie ma nietypowe działanie. Następnie weź szklankę i odcedź miksturę przez sitko. Zaczekaj, aż napar ostygnie. Zdziwisz się, jakie szerokie zastosowanie ma ta prosta, domowa herbatka. Tak przygotowany napar wypij około 30 minut przed snem. Sam zapach goździków ma właściwości relaksujące, a to połączenie jest naturalnym sposobem na zwalczanie bezsenności.
Ta naturalna mikstura tnie kaszel jak nóż. Natychmiast przestaniesz kaszleć, a gardło przestanie boleć. Działa jak tarcza na grypę. Weź dużą pomarańczę. Odetnij jej końcówkę. Za pomocą noża i łyżeczki wyjmij miąższ. Pomarańcza zwiększa odporność błon śluzowych i uszczelnia ścianki naczyń krwionośnych, uniemożliwiając wirusom przenikanie do organizmu. Jest bogata w witaminę C, która sprawia, że przebieg choroby jest łagodniejszy. Weź jeden ząbek czosnku. Potnij go na drobną kosteczkę. Zawiera on alicynę, czyli substancję, która wykazuje działanie antybiotyczne. Łagodzi kaszel i stany zapalne. Wrzuć go do wydrążonej pomarańczy. Następnie weź kawałek imbiru. Obierz go ze skórki i potnij na kawałki. Działa rozgrzewająco, zmniejsza stany podgorączkowe, łagodzi towarzyszące infekcji bóle głowy, mięśni oraz gardła. Rozrzedza zalegającą wydzielinę i łagodzi kaszel. Wrzuć kostki imbiru do pomarańczy. Zalej całość łyżką miodu. Ma on działanie antybakteryjne. Pomoże szybciej pozbyć się ich z organizmu. Ma działanie wykrztuśne, dzięki czemu wspomaga proces oczyszczania dróg oddechowych. Przekształca suchy kaszel w mokry i umożliwia pozbycie się wydzieliny. Zamknij pomarańcze i zostaw na 2 godziny. Gdy składniki się połączą, mikstura będzie prawie gotowa. Weź wyciskarkę do cytrusów. Wyciśnij na niej pomarańcze z miksturą. Sitko z wyciskarki odsączy kawałki czosnku i imbiru. Przelej miksturę do słoiczka. Dawkowanie dla dzieci poniżej 2. roku życia to 2 łyżeczki dziennie. Dorośli mogą wypić całą miksturę naraz.
Wypij to przed snem, a efekty cię zaskoczą. Rozpuści wszystko, co zjadłeś w ciągu całego dnia. Ten zielony napój to naturalny środek na odchudzanie. Zwiększa metabolizm. Ułatwia też opróżnianie. Skutecznie pomaga w walce z zaparciami. Jest prosty i tani w przygotowaniu. Weź 3 mniejsze ogórki i obierz je ze skórki. Ogórek doskonale nawadnia organizm. Dostarcza wielu witamin i minerałów. Działa jak antyoksydant. Pomaga przy problemach z zaparciami. Ogórki pokrój na mniejsze kawałki i wrzuć do naczynia, w którym będziesz mógł je rozdrobnić. Dodaj czyste, świeże liście mięty. Mięta pobudza wydzielanie soków trawiennych. Wyciśnij sok z cytryny i wlej go do naczynia z ogórkami i miętą. Cytryna przede wszystkim łagodzi objawy zgagi i ułatwia trawienie. Do ogórków i mięty dodaj też mały kawałek imbiru. Imbir pobudza wydzielanie śliny i soków żołądkowych oraz żółci. Wlej około 300-400 ml wody. Zmiksuj wszystko. Przecedź przez sitko i przelej do szklanek. Pij codziennie wieczorem przed snem. Zrobienie go zajmuje dosłownie chwilę. Stosuj co najmniej przez tydzień, a poczujesz rezultaty. Twój metabolizm się poprawi. Odczujesz olbrzymią ulgę. Wspomożesz odchudzanie i poczujesz się zdecydowanie lżejszy.
Ten napój oczyszcza nerki i obtłuszczoną wątrobę. Poradzi sobie również z małymi kamieniami nerkowymi. Umyj dwie limonki. Potnij je na kawałki. Dzięki zawartości witaminy A opóźniają procesy starzenia się skóry. To bogactwo witaminy C, żelaza, potasu, magnezu oraz innych składników mineralnych. Spożywanie limonek zapobiega także tworzeniu się kamieni nerkowych. Następnie obierz dwa ząbki czosnku. Je również potnij na małe kawałki. Czosnek ma właściwości moczopędne. Wspomaga oczyszczanie organizmu. Właściwości przeciwzapalne czosnku chronią nerki właśnie w związku ze stanami zapalnymi. Do garnka wrzuć pokrojoną limonkę, dodaj czosnek, zalej wodą. Wystarczy pół litra. Ostatnim składnikiem będzie kurkuma. Wsyp połowę łyżeczki. Całość gotuj przez 8 minut. Kurkuma i jej główna substancja kurkumina mogą dzięki temu sprzyjać terapii i łagodzeniu objawów przewlekłej niewydolności nerek. Weź sitko i odcedź przez nie napój. W kilka minut powstał złoty płyn o wielkich właściwościach leczniczych. Przelej go do kieliszka lub kubeczka. Taki napój pij codziennie przez tydzień. Miałeś kiedyś kamienie nerkowe? Jak sobie z nimi poradziłeś?
Moja babcia nigdy nie wyrzuca łupin z orzechów włoskich. Są cenniejsze niż myślisz. Naturalne i bogate w wiele składników odżywczych. Przygotujesz z nich bezcenny napar, który zastąpi wiele aptecznych specyfików. Umyte łupiny orzecha wrzuć do garnka. Wystarczy użyć łupin z około 10 orzechów. Weź jedną średnią cebulę.
Zdejmij z niej tylko pierwszą, zewnętrzną warstwę łupin i odetnij końcówki. Pokrój na kilka kawałków i wrzuć do garnka z orzechami. Dodaj jedną laskę cynamonu i mały kawałek imbiru. Zalej wszystkie składniki wodą. Gotuj przez minimum 15 minut. Odstaw na pół godziny i odcedź. Ten napój pomaga na kaszel, przeziębienie i grypę. Cebula, imbir oraz cynamon dodają smaku i zwiększają moc oraz skuteczność naparu. Mają właściwości antybakteryjne i przeciwwirusowe. Po lekkim przestudzeniu do napoju możesz dodać 2 łyżki miodu. Miód, zwłaszcza gryczany, łagodzi ataki napadowego kaszlu. Taka herbata działa przeciwzapalnie i rozgrzewająco. Pomaga złagodzić objawy grypy i przeziębienia. Pij 3 szklanki dziennie. Najlepiej na ciepło. Znałeś ten przepis? Stosowałeś już herbatę z łupin orzecha włoskiego? Daj znać w komentarzu.
Naturalny środek pobudzający działanie jelit i wątroby. Stosuję go, kiedy mam wzdęty brzuch oraz kiedy potrzebuję poprawić metabolizm. Picie tej mikstury na czczo nie tylko wzmacnia organizm, ale i pomaga obniżyć ciśnienie, cholesterol oraz wagę ciała. 3 cytryny potnij w cienkie plastry i wrzuć do szklanego słoika lub innego szklanego naczynia. Cytryna to przede wszystkim źródło witaminy C. Następnie posiekaj 3 ząbki czosnku i dodaj do pokrojonej cytryny. Czosnek jest naturalnym antybiotykiem. Działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Obniża ciśnienie krwi oraz cholesterol. Cytryny z czosnkiem zalej miodem. Powinno wystarczyć około 5 dużych łyżek, tak aby połowa cytryn była nim zalana. Miód zapobiega powstawaniu chorób sercowo-naczyniowych. Pozostałą połowę naczynia wypełnij oliwą z oliwek. To składnik rekomendowany przez dietetyków oraz lekarzy ze względu na działanie antymiażdżycowe, zmniejszające poziom cholesterolu czy ryzyko chorób serca. Delikatnie zamieszaj całość, zakręć i odstaw na 12 godzin. Po tym czasie mikstura jest gotowa. Zażywaj jedną łyżkę 2 razy dziennie, jedną rano na czczo, drugą wieczorem przed snem. Szybko zauważysz znaczącą poprawę samopoczucia. Uczucie wzdęcia zniknie, a dodatkowo zgubisz zbędne kilogramy. Taka mikstura wpłynie na jakość twojej skóry i cery.